Głuchy telefon dwa. Jest ze mną on, ona i on. Pierwsza część przypadła wam do gustu, dlatego lecimy z kolejną częścią. Rund będzie kilka, nie wiem ile, <laughs> ale ostatnie dwie będą oczywiście z... Nie słyszycie, nie? Zjadłbym kebaba na cienkim cieście. Łagodny.
Jeszcze raz.
Zjadłbym kebaba na cienkim cieście. Łagodny.
Zjadłem kebaba na cienkim cieście z łagodnym.
Nieźle mu poszło.
Zjadłbym.
Zakupy.
Zjadłbym kebaba na cienkim cieście.
Ja, ty umiesz mówić w ogóle, Szumi, bo ja nie zrozumiałam ani słowa.
Tak. Zjadł, zjadły, zjadłbym, zjadłbym kebaba.
Zaku... Z... Za...
Zjadłbym.
Zakupy, no!
To są zakupy! Zakupy! Zjadłbym.
Zjadłbym!
Brawo! Kebaba. Kebaba.
Maka, ma, na obiad, na, na papa.
Kebaba. Kebaba. Kebaba.
Na kebaba! Kebaba!
Na cienkim cieście.
Na, na mnie, na, zjadłem kebaba na,
Cienkim cieście z łagodnym sosem.
na cienkim cieście i z ostrym sosem.
Ej kurde, odgadła to jednak. Taki Kuba?
Ja pitole, to jest tak ciężkie, ja nic nie słyszę, a on tak dziwnie mówi.
Już się boję. Delikatnie przyciszyć?
Zjadłbym kebaba na cienkim cieście z ostrym sosem.
Bo zjadłbym kebaba.
O mój Boże.
Zjadłbym kebab
Jak mówisz tak szybko, to, to nic nie rozumiem. Musisz powtarzać jedno słowo. Trzecie słowo, powiedz.
na
Mniam. Czwarte teraz.
cie cienkim.
Które? Czwarte?
Tak.
Piąte! No to, a gdzie czwarte słowo?
<laughs> Pierdziele.
Zjadłem kebaba.
Chcę czwarte słowo do kur... Zjadłem kebaba mniam i coś ba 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 ba.
A, to już koniec, tak? Już poddajesz się. Jak, jak, jak było?
Zjadłem kebaba mniam, papam.
Zjadłem kebaba na cienkim cieście z ostrym sosem.
Zjadłem kebaba na cienkim cieście z łagodnym. A sosem sobie dopowiedziałem.
O.
No, dopowiedział sosem i z, bo powiedziałem bez z, ale ogólnie zajebiście szumi.
Ale powiedziałeś, zjadłbym kebaba na cienkim cieście.
Cieście łagodny. Ale kozak! Felek tańcz!
Pewna osoba odchodzi z Thundera. Pewna osoba odchodzi.
Pewna osoba od
Chodzi. Odchodzi.
o o
Odchodzi.
oso chodzi
Z Thundera.
z Rezim. Pewna osoba chodzi z Rezim? Pewna osoba chodzi z Rezim.
Pewna osoba coś tam... Jeszcze raz.
Pewna osoba chodzi chodzi Pewna osoba chodzi z Rezim.
Pewna osoba krąży. Odyn, oby. Pewna osoba krąży z Rezim.
Nie, nie,
To dziwne słowo!
Ja!
On nie, nie robi takiego!
To
Ja chyba nie chcę się w to bawić.
Kurwa.
To, to jest do wycięcia.
Ale, a nie, zostawcie to, ale wypikujcie to całe, żeby cały wyraz był wypikowany.
Nie, ale tak, żeby nie, nie mogli czytać z ruchu warg. Pewna osoba.
Kocham jej face reaction.
Face red.
Face reaction. Sorry, I'm mostly...
Czemu ja jestem tą, do której mówisz szumi? Ja go w ogóle nie rozumiem.
Pierdolę.
No powiedz mu to, zobacz, czy po ustach to w ogóle coś widać.
A zobacz, czy to zrozumiesz.
Zobacz, czy to zrozumiesz, powiedziałeś.
Kocham cię.
No bo słyszysz!
Ja nie ruszałem tylko ustami.
Nie, nie!
No bo wiesz, co mówi.
Nie wie!
Ja kocham, ja kocham te dramy tu.
Pewna osoba.
Blisko.
Osoba.
No, nie, nie są takie.
Wiki, ty nie potrafisz czytać z ruchu warg.
Nie umiem czytać z warg!
Zajebisty kurwa clickbaitowy, nice.
A, ale to, <laughs> ale to przeczytała.
Zrobimy to w chmurce i jeszcze Marek zrobił tak
Pewna osoba krąży,
Pierwsza osoba, która, którzy, kto,
krąży,
To się kurwa nie klei
którzy,
krąży z Rezim.
pierwsza osoba, która syczy. I to jest powalone, on nie, ja nie umiem czytać w ogóle z ruchu warg Szumiego w ogóle nic.
No, Wiki?
Ja nie potrafię w ogóle
Zaraz.
On tak, mazio ma paloma, pacia ma papa.
czytać.
Pewna osoba krąży z Rezim, tak usłyszałem.
A ja usłyszałem, pewna osoba chodzi z Rezim.
A, chodzi.
A ja usłyszałem, że pewna osoba odchodzi z Thundera.
Aha.
O! Dzięki, że zaspoilerowałeś. To na razie, trzymajcie się. Fajnie było. <laughs>
Marek! Ładna dziś pogoda. Ładna dziś pogoda, więc pojadę z Fifim na rower.
Gdzie?
Nie wiem.
Co tam, stary? Wszystko okej?
Ładna
Kwasa. No dalej drugie.
dziś.
Kwasa dziś. Jeszcze raz. Kwasa dziś pokazałam.
Ładna dziś pogoda, więc, więc pojadę z Fifim na rower.
Wieszam. Wiesz. Teraz ja od początku jechać. Kwasa dziś pokazałam na krowie.
Chyba za długi tekst wymyśliłam.
Kwasa dziś pokazałam na krowie.
Faza. Dziś. Pokazałam. W Krakowie. Fazę dziś pokazałem w Krakowie? Czy klasę dziś pokazałem w Krakowie? To jeszcze raz, gdzie, co mam dobre?
Kwasa dziś po pokazałam na krowie.
Fanta! Dziś pokazałam Markowi.
Kwasa dziś
Kasia! Dziś podawała Markowi?
pokazała
Pokazałam.
na krowie.
Jehowym. Fazę dziś pokazałam Jehowym. Fazę.
Fader.
Padre, ku...
Padre?
To zrozumiał. Fazę dziś pokazałam Jehowym.
Jeszcze raz.
Ej, to jest nienormalne.
Fazę dziś pokazałam Jehowym.
Dobra, mam.
<laughs> Tak? Ja się boję, kurde, ale dobra, trudno, no.
Dobra, do mnie dotarło fazę dziś pokazałem Jehowym.
Ej, zajebiście, stary, on zrozumiał nieźle.
Ej, zajebiście.
Ej, albo ja dobrze mówię, albo on dobrze odgaduje.
Ja zrozumiałem, kwasa dziś pokazałem krowie.
Aha, <laughs>
Ładna dziś pogoda, więc pojadę z Fifim na rower.
O.
Jakim ch**em się tak zmieniło?
Glencu dobrze czyta.
Na krowie? No byłem, byłem blisko.
Bardzo blisko.
Moje hasło to tam wisi przycisk za milion subskrypcji. Tam wisi.
Dam. Wiki.
Wisi.
Wici?
Wisi.
Wiki.
Przycisk.
Siki.
Przycisk.
Chipsy.
Za.
Nie, nie.
Przycisk. Tam wisi przycisk za milion
Dam Wiki chipsy za milion.
subskrypcji.
Za milion złotych.
Subskrypcji.
Ciupapi bujanio.
A co wymyśliłeś?
O nie!
Dam.
Tego nie... Dam, a Wiki.
Czekaj, jeszcze raz.
Dam.
Z- zabij.
Wiki.
Wiki.
Chipsa.
Upita.
Zabij Wiki.
Za milion dam.
Zabij. Znam.
Wiki.
Znam Wiki.
Chipsa.
Upita.
Za milion.
Zanim.
Ciupapi munianio.
Powiedziałeś teraz jeszcze koniec zdania. Nie zrozumiałam nic za szybko.
Dam.
Znam.
Wiki.
Wiki.
Chipsa.
Upita.
Za milion.
Za późno.
Ciupapi munianio.
Ciupapi munianio. Znam Wiki. Upita.
Ja wszystko.
Znam.
Od początku.
Zabij!
Ej, dzisiaj nam nie idzie, przyjaciół.
No.
Ja jestem chyba jakaś, nie wiem. Znam Wiki.
Sam.
Upita. Zanim Ciupapi munianio.
Sam wszystko spis.
Znam Wiki.
Znam!
Upita.
Czekaj, czekaj, drugi, drugi, drugi wyraz. Znam.
Wiki.
Jeszcze raz.
Wiki.
Znam Wiki i brata zbyt długo.
Upita. Zanim Ciupapi munianio.
Tak.
Ja nie mogę, nie mogę.
O kurna, stary, to było ciężkie.
Jakoś dzisiaj jest tak katastrofalnie.
Znam Wiki i brata zbyt długo? Tak.
Znam Wiki Upita zanim Ciupapi munianio.
Dam Wiki chipsa za milion ciupapi munianio.
Tam wisi przycisk za milion subskrypcji.
O kurde, Glencu, to było zajebiste. Dobra, no to teraz runda z Helen.
Remka nie ma na nagrywce, bo pewnie robi kupę.
Dobra.
Remka nie ma na nagrywkach, bo chyba robi kupę.
Okej, okej.
To jest chyba proste w takim razie.
To chyba jest proste, no.
No bardzo.
Tamta runda była trudniejsza, nie?
Remka nie ma, bo chyba robi kupę.
Wszystko zrozumiałam.
No bo to jest łatwe.
Ej!
Remka nie ma, bo chyba robi kupę.
Remka nie ma na nagrywce, bo pewnie robi kupę.
A.
A, ja powiedziałem, bo chyba robi.
A, a. A.
O, o, o.
Dobra.
Mam nadzieję, że montażyści będą zadowoleni z tych efektów dźwiękowych.
Manekin po twojej prawej w lepszej formie ode mnie.
Witajcie w kolejnym odcinku A S M R.
Ten manekin po prawej ma, jest w lepszej kondycji niż ja.
Ten manekin po prawej ma lepszą formę niż ja.
To by się zgadzało.
Ten manekin obok mnie ma lepszą formę niż ja.
Blisko było, nie?
No. Hasło to było: ten manekin po prawej jest w lepszej formie ode mnie.
O, tak, tak, tak powiedziałeś, ale ja teraz zapomniałam, bo ja mam pamięć jak złota rybka.
O, no, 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 ale Ja podobnie.
Wciąż cię kocham i chciałbym się z tobą umówić na randkę.
Wciąż cię kocham i chciałbym się z tobą umówić na randkę.
O ty skurczybyku, nie! Dlaczego ty to zrobiłeś? Kompletnie zapomniałem, co tam Nie, już nie trzeba, ja zapomniałem.
Ja ci mogę przypomnieć. Pamiętasz dobrze. Dobrze pamiętasz.
No godej, no.
No godej!
Z głębi serca.
Ty stara kurwa.
O kurwa! Nie, chciałem zrobić tylko kontrę.
Jeszcze raz, Marek, jeszcze raz.
Jeszcze raz, O, mi zabrakło.
Masz drugą jeszcze szansę. Nie zmarnuj drugiej szansy.
Wciąż cię kocham i chciałbym pójść z tobą na randkę.
Wciąż cię kocham, chciałbym iść z tobą na randkę.
Ej, to nie było to hasło!
To nie było to hasło.
Ja powiedziałem, idziemy na kosza.
Marek?
Nie, no co ty gadasz?
Marek!
Jasne! Marek! Marek! Nie tak!